Siemanko, z tej strony Teinrix i dzisiaj zagramy sobie w grę, która nazywa się Farming and Friends. Oczywiście jest to gra na Robloxie. Dzisiaj pofarmimy sobie, jak sama gra <laughs> mówi, jest to farming, więc będziemy sobie śmigali traktorem, będziemy sobie śmigali kombajnem i tak będziemy sobie zarabiali pieniądze, więc zaczynamy. Gdzie jesteśmy? Dobra, to nas na razie nie interesuje, tak? Czy to dostaje coś? Nie, dobra, to trzeba wykupić. Dobra, to nas na razie nie interesuje. Gra wygląda następująco. Mamy swój kombajn, mamy traktor i mamy swoje pole do zebrania. Tutaj mamy jeszcze garaż. Dobra, więc zaczynamy. Tutaj mamy samouczek, więc lecimy według samouczka. Wsiądź do swojego kombajnu, więc wsiadłem. Zbierz to, co wyrosło w sumie. <laughs> Plony. Zbierz plony, więc zbieramy plony, zobaczymy. Zobaczymy. Chwila, dosyć spoko się śmiga, to więc szybko zbieramy. O, tutaj widzę, już ładnie tutaj ktoś ma z przeciwka, kto się teraz zalogował. Więc jak widzę, tutaj też można mieć większe samochody i zwierzynę. No dobra, zobaczymy, zobaczymy. Na razie zbieramy plony. Dobra, mamy zebrane. Podjedź do swojej przyczepy, ok. Extract the pipe. Mogę tak? A w sumie podjadę tak. Pipe, to będzie chodziło o to. Toggle pipe to będzie na R. Ok, wysypujemy, co nazbieraliśmy. Ładnie wszystko schodzi i wysiadamy. Teraz mamy wsiąść do traktora na F i zaczepić naszą przyczepę. Dobrze, i teraz co? Jedziemy Collect Farm Co. Czyli jedziemy tutaj. Tak jest. Widzicie tutaj te podjazdy. Musimy tutaj podjechać na to i sprzedać to, co nazbieraliśmy, więc no zobaczmy, ile kasy za to dostanę. I jeszcze trochę, jeszcze trochę, to jest waga. I dostajemy 200. 200 dostajemy, no spoko, spoko. I teraz co? Get out of your tractor. Get out, go inside farm co. Czyli tutaj, dobra, idziemy tutaj. Co to jest? Co to jest? Crop sell value. Okej, dobra, czyli tutaj możemy sprawdzić, co się opłaca aktualnie sprzedawać, a co nie. Dobrze, dobrze.
Czyli wheat jest tęczowe. Czy to dobrze? Chyba tak, co? Bo tak, zielony jest dobrze, czerwony źle. Czyli tutaj czerwone są słabe ceny, więc tęczowe to będzie chyba super dobrze, skoro to jest pomieszane kolory. Zobaczymy. Dobra, co tutaj mamy zrobić? Grab a box of wheat, czyli to. I kup, place, aha, postaw. Dobra. Kupiłem i zanieść do traktoru. Grab box i push trailer. Dobra, czyli na przyczepę mam położyć. Ok, zobaczymy, co to za koleś tutaj jest. Kim jesteś? Chwilę, jak się to kładzie? Na X. Ok, położone. Co to za koleś? Pogadajmy z nim. Co ty tutaj masz? Co ty tutaj masz? Aha, mogę coś kupić, tak? Co to jest? Each pallet. Holds the, aha, czyli mogę kupić. Aha, dobra, czyli tutaj palety aż mogę kupować. Wow, drogie to. Bardzo drogie. No ale i dojdziemy do tego momentu, gdzie będzie to tanie dla nas. Wsiadamy do traktora i jedziemy z powrotem na swoją farmę, oczywiście na skróty. Drogą, jak nie wiem, czy zauważyliście wcześniej, drogą jest szybciej, rozpędza się ten traktor szybciej. No ale nieważne. Co teraz? Okej, odpiąć przyczepę na X, super. Wysiąść, otworzyć garaż. Okej, tutaj. I tutaj mamy więcej sprzętu. Wsiąść do traktoru. Tak nam mówi samouczek. No to nie będziemy się sprzeciwiać. Zahacz. Chyba będziemy orać. Plow to będzie chyba to, bo to jest do orania, więc będziemy orać nasze pole. Okej, dobrze mówiłem. I pięknie. Zaorane. Zaorane, znaczy zaraz będzie zaorane, jeszcze nie jest. Jeszcze nie jest. Tutaj musimy ten kawałek zahaczyć i wjechać tu. Oj, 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 oj. Za dużo skręcania. Niepotrzebnie, niepotrzebnie i jedziemy prosto. Tak jest i pięknie zaorane. Dobrze, no mógłbym być takim farmerem chyba, bo idzie mi to, idzie mi to. Pięknie, mamy to i co teraz? Detach, czyli teraz odpiąć na X, super. Co teraz? Attach kultywator, dobra. Kultywator, chwila, to pewnie następne. X, nie da się, źle stoję, X, jeszcze raz, źle stoję, X. Teraz poszło. Dobrze, dobrze i przejedźmy tutaj, co tutaj, okej, okej. Cofnijmy i troszkę to źle zrobiłem, no ale dobra, przejadę to jeszcze raz. Ja bym chciał kupić, bo tutaj widzę są zwierzęta, więc chciałbym kupić zwierzęta.
Ach, zobaczymy, kiedy będą dostępne. Czy już po samym samouczku, czy trzeba będzie jeszcze coś porobić. Fajnie by było mieć jak najszybciej. Dlaczego? Dlaczego zwierzęta jak najszybciej? Bo zwierzętami nie trzeba się dużo zajmować, chyba. No zobaczymy, w sumie nie wiem. Ale tak, wiecie, to jest troszkę lepiej niż jeździć co chwilę. W międzyczasie jak zwierzęta... No nie chciałem wysiąść. Jak zwierzęta będą rosły, czy co one tam będą robiły, to ja sobie mogę orać i zboże zbierać, i kasę ogólnie zbierać. Dobra, teraz tyłem podjedziemy. Podłącz. Dobrze. I co to jest? Get out. Grab the box. Grab the box. Super, mamy to. I teraz tutaj V. OK, F. I jedziemy, jedziemy siać. Zasiejemy wszystko, bam. O kurczę, cofaj, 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 cofaj. Dobrze. I pięknie, dobra. Dobrze, oj, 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 oj. Prostuj, prostuj, dobrze, ładnie, mamy to. Mamy to. Mamy obsiane prawie całe pole. Ciekawe, jak szybko to rośnie. O, dosyć szybko widzę. To ładnie. To ładnie. I kręcimy, kręcimy. Dobrze. Tak, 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 tak. Super. Obsiane wszystko. I co? A, i samouczek się skończył. Tak, bo tutaj już nic się nie pokazuje, więc to możemy odpiąć. I tak, czekamy, aż to wyrośnie, więc za ten czas możemy sobie tutaj zapiąć przyczepę, podjechać sobie już traktorem moim jakże wspaniałym z przyczepą tutaj i czekać, i czekać. Nie no, nie będziemy czekać, wsiądziemy teraz do kombajnu. O, zobaczcie, już się coś odblokowało, więc wsiadamy do kombajnu i sobie to zerkniemy na to. Co tutaj jest? Tutaj są budowy, co można zbudować. Okej, Animal Food Factory. O kurczę, ja myślałem, że tu tylko będziemy zbierać, ale tutaj jest naprawdę, można to potem przerobić, co zbierzemy chyba. Cake, no tak. Chocolate milk, no kurczę. O kurczę. Dobra, silosy jakieś, medium, garaże, no spoko, spoko. Ale kasy dużo trzeba. Barn, co to jest barn? Oj, nie chciałem tego jeszcze. Co teraz? To muszę exit, tak? Nie. N. N. Okej, nie chciałem tego jeszcze. Animal Food Factory. To jeszcze nie. Houses Animals. Animals, tutaj Chicken Coop. Dobra, to bym wziął Medium Chicken Coop. To by było spoko, ale to troszkę kosztuje.
Feeder, chicken feeder, a, czyli to też trzeba wziąć pod uwagę. Fences. Ciekawe, czy trzeba postawić. No chyba tak, co? Jeżeli kury... Aha, tutaj są postawione, więc podejrzewam, że też będę musiał. Czyli trzeba nazbierać trochę więcej. Ok, tutaj mamy trochę sprzętu RTV i AGD na zewnętrzny. Ok, no trochę tego jest. Można tutaj się pobawić i roads, ok, drogi też mamy. Land. Uuu. Aha, czyli jeszcze muszę wykupić. Ok, dobra. N oczywiście. Exit, exit, tak? Co tutaj jest? Farma. Aha, i tutaj mamy podsumowanie, co my mamy w ogóle. I możemy mieć... O, tak myślałem, że trzy farmy możemy tutaj zrobić i przełączyć się między nimi. Tutaj join group. Tutaj za Robuxy, ok. Ustawienia, co możemy zmienić? Muzyka, efekty. Aha, tutaj chyba deszcz i tak dalej, co? Aha, tutaj są skróty klawiszowe. No dobrze, dobrze. I co tutaj jest jeszcze? Aha, tutaj resp możemy zrobić naszych urządzeń. Jeżeli tutaj na przykład wszystko leży, mogę to zrespić i wtedy łatwiej to zamontować po raz kolejny. Dobra, zbieramy nasze zboże, nasze plony i jedziemy sprzedać. Zobaczymy, czy cena wskoczyła teraz, czy jest dalej ta sama. Chociaż zboże jest bardzo tanie, jak widzieliście, tam jest czwórka chyba tylko. No taniutko, taniutko, ale na początek wiadomo. Od czegoś trzeba zacząć, tak? No i mamy znowu zebrane. Także taki ze mnie dobry... A nie, gdzie ja jadę? Gdzie ja jadę? I taki ze mnie właśnie dobry farmer, żebym pojechał kombajnem sprzedać zboże. No szacun, szacun. Czy ja z daleka sięgnę, czy muszę blisko? W sumie można kiedyś spróbować trochę dalej stanąć. Dobrze, i mamy full przyczepę, pięknie. Traktor i jechane, pięknie. Tutaj, co to jest, mleko? Nie. Ciekawe, co to za maszyna, co ona tutaj wytwarza. A, czekoladę chyba. Dobra, mleko czekoladowe lub coś w ten deseń. Dobra, spoczko, spoczko. Spoczko, fajnie. Trochę tutaj można narobić się. Dobra, czyli dalej jest po 4, skoro 200 znowu dostałem. Coś tutaj się zmieniło na liście. Co my tutaj mamy? Corn się opłaca. Cocoa.
Koko? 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 Czekolada? Czekolada chyba. Skoczyła chyba. Tutaj jest cena dosyć wysoka aktualnie. Spoko. No dobrze, zobaczmy, co można kupić. I tam też są jakieś sklepy, też można zobaczyć, co tam jest. Zaraz pójdziemy zobaczyć. Tutaj chyba, raczej na pewno nie mogę. Weźmy to. Weźmy kukurydzę. F. Za 250, my mamy 300, pięknie. Także otwórz się. No, kto to zamknął? Kto to zamknął? Było otwarte przed chwilą. Hello. Teraz X, pięknie. I jedziemy dalej. Zobaczmy tutaj. Co tutaj jest? No, wyskakuj. Kim ty jesteś, ziom? A, dobra, czyli tutaj możemy swój traktor troszkę zmienić. Wezmę może taki czerwony? Mhm, taki wezmę. Chyba że trzeba płacić, no to wtedy nie. Trzeba płacić, <laughs> okej, dobra, nie mamy kasy na razie. Co to jest? Skins. A, o, to jest fajne. To też jest spoko. A tu co to? Skin color default. O. Ten jest całkiem spoko. A jakby to tak zrobić, to... No, jednak chyba ten. No tutaj mamy bez. Dobra, nie kupujemy, nie mam kasy. Jest. Okej, super. Może innym razem. Tutaj zobaczcie, jest nowy sprzęt. Dobra, idę sprawdzić, bo to też jest sklep. Też jest sklep, zobaczmy, co tutaj jest. Siemanko, ziomek. Dobra, o kurczę, traktory możemy kupić. Dobra, to jest ten, który mamy. Taki możemy kupić. <laughs> Dobry traktor, level drugi. Trochę wolniejszy chyba. Nie, szybszy jest od naszego. Dobra, spoko. Tutaj co? Pretty nice in my opinion. No, całkiem spoko. Mocny musi być. Jest szybszy, dobrze. Level drugi też. Okej. IMT GD 428. Beefy. Wolniejszy, ale pewnie silniejszy, pewnie więcej uciągnie. Także spoko, bardzo fajny. I co my mamy? GD216. Mniejszy, ale czwarty level. I może pociągnąć equipment czwarty level, więc spoko. Kurczę, tu jest... Jeju, ile tego jest? No to tylko przeklikam, nie będzie każdego czytał, patrzył, sprawdzał. Fajny, fajny. Tutaj już jest duży sprzęt. Wow. Impressive. O, i tutaj jest za Robuxy. <laughs> Zardzewiały traktor, fajny. <laughs> Następny, nie, to jest zardzewiały. Tutaj stary, taki starodawny. Fajny.
Ten jest podobny do tego wyżej, co tam był chyba. Wow, ten jest wypasiony. Dobra, ten już jest mocny. Mocny. Te traktory mają też swoje nazwy. O, ten też jest ładny. Mają swoje nazwy, oczywiście ja ich nie znam. Nie jestem rolnikiem. Jakbym był rolnikiem, bym wam wszystkie nazwy tutaj powiedział. Dobra, zerknijmy sobie na kombajny. Tak na szybciocha. Czyli te kombajny to nie są też każdy kombajn do zboża. Tutaj są do różnych rzeczy. Tutaj, o właśnie, ziemniaki i marchewki na przykład. Więc one też się różnią, czyli nie możemy kupować od razu wszystkich nasion. A, i to jest do czekolady. No tak, miałoby to sens. Miałoby to sens. To już jest taki porządny kombajn. No, te widujemy u nas na drogach przecież. Tak jest. Tylko jak się nazywa, też nie powiem. Dobrze, dobrze, kombajny już mamy, zerknijmy dalej, equipment. O, tutaj możemy wszystko wymienić sobie. Czy jeszcze coś? Nie. To wszystko? Ale tutaj spoko, na szerokość trzech pól, więc przyspiesza to obrabianie pola. Samochody możemy kupić, no i spoczko. Chwila, samochodu jeszcze nie mam. No to z przyczepami by było lepiej. W sumie do każdej części podpiąć jeden traktor, czyli kupić 3 traktory, no to też by przyspieszyło, tylko przeskakujemy, przeskakujemy, jasne. No, spoczko, spoczko. O, i widlaka można kupić. Ciekawe, co widlakiem tu się robi. Aha, tutaj też można pakować krejty pewnie. O kurcze. O kurcze. Ładnie. Kurczę, to tu naprawdę dużo można wozić chyba, skoro takie sprzęty tutaj są. Tylko nie ma przyczepy chyba do tego, co? Czy jeszcze gdzieś będą? A, tutaj są. I... A, jest ogromna przyczepa, to na zwierzyny. Dobra, au. I na mleko. Dobra, cofam to. O kurczę, i na zboże. Ogromne to. Dobra, czyli naprawdę można tutaj poszaleć z rzeczami, ze sprzętem, z kupnem sprzętu. Aha, i tu za Robuxy wszystko podsumowane. Dobra, no sprzętu jest mnóstwo, nie powiem. Nie powiem. Także jest co zbierać, jest na co zbierać. O, już noc, zobaczcie, światło mi się włączyły. W sumie chętnie bym pojechał jeszcze tam dalej zobaczyć, więc tylko odstawię przyczepę na swoją działkę i skoczymy szybko zerknąć, jak to wygląda. Co tutaj jeszcze jest ciekawego na tej mapie? Chwila, nie, dalej nie odsunę kamery, więc X, o właśnie, i jedziemy zobaczyć na szybciocha. Tutaj są chyba inne pola od innych graczy, ale zobaczmy, tutaj też coś jest.
Kurczę, no tak, tutaj na pewno. Tam do góry też się jedzie do jednego z graczy. To oni mają tak daleko do sklepu. Troszkę niefajnie mają. Ten sklep powinien być jakoś po środku. No chyba, że ja jeszcze się na tym tak nie znam i jest łatwiejsze. Chociaż nie, no jak po... Aha, tutaj jest kolejny sklep. Dobra. Dobra, a chwila, czy tutaj są inne ceny, czy to jest to samo? Nie, to jest to samo. Okej, czyli obojętnie gdzie pojedziemy, to ceny... Dobra, dobra, wszystko jasne, ale nie do końca. Czyli tu jest część sklepów, dobra, reszta sklepów jest tam na dole. Sell harvest here, okej. Dobra, aha, tu chyba przejechałem dookoła, co? Tak, tam wjechałem. No dobrze, czyli sklepy są co jakiś czas, tylko tutaj jest większy sklep z sprzętem jeszcze. Okej, okej, dobra, lepiej drogą jechać, jest dużo szybciej. Zobaczcie, jaką rozwijam prędkość. Co tutaj jest? To są chyba te drzewa czekolady. Pojedziemy na dół, ale on jest zwrotny. I tu jest ten sklep. Okej, jestem z powrotem w sklepie, czyli tutaj jestem ja. A chciałem jeszcze jechać tam, w tamtą stronę. Zobaczymy, czy tam się coś zmienia. Na szybciocha pojedziemy zobaczyć. No bo w sumie poznajemy grę, tak? Więc warto zerknąć, czy nie ma czegoś jeszcze. Tutaj jest most, więc nic nadzwyczajnego. Tutaj, aha, czyli tutaj wjeżdżamy do góry. O, tutaj coś jest. Tutaj coś jest. Sklepy jakieś. Dobrze, że tu pojechałem. Co tu jest? Ach, tutaj zwierzyna. Można sprzedać mleko, jajka, ciasta i wool to jest wełna i wełnę. Okej, czyli jajka się opłaca. O, jajka się bardzo opłaca. No to tak jak mówię, dobrze, dobrze szybko, jak najszybciej skoczyć i zwierzęta. Seeds. Sell wool here. Seeds? Jakie seeds? Zerknijmy szybko. Mogę wejść? Mogę, ja bym chciał wejść. Chwila, Jakie tu są? Aha. A, tutaj jest orzech. To nie wiem. Aha, to są ozdobne chyba drzewa, co? Czy też można tutaj drzewo zbierać? Chyba tak, bo tutaj możemy piłę kupić do ścinania drzewa. No właśnie. Okej, okej. Czyli tutaj no jeszcze więcej jest możliwości zarabiania, nie tylko no, coraz więcej tego. Im więcej zwiedzam, tym więcej roboty się robi. Dobrze, dobrze. Ciekawe, co jest, raczej ciekawe, co jest najbardziej opłacalne. No wiadomo, trzeba patrzeć na ceny, jakie się będą pojawiały. Ale trzeba też obczaić, co będzie najlepszym sposobem na zarabianie. Tutaj jeszcze w piłkę można pograć?
Aha, tutaj się buduje. Dobra, dobra, czyli tam nie wjedziemy. Myślałem, że można, że tutaj będzie piłka traktorami na przykład. <laughs> Całkiem spoko by to było. No dobra, dobra, czyli tak wygląda mapa. I myślę, że tym miłym akcentem, poznaniem całej mapy, w zasadzie jak tutaj się gra, to już wiecie. Ja też poznałem już, jak to się robi i myślę, że tym miłym akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. Taki zapoznawczy, jak zostałem farmerem. <laughs> Tak, jak zostałem farmerem. No i myślę, że jeszcze pogram w tą grę, bo no ciekawie się zapowiada. Jest naprawdę dużo do zrobienia, więc w tym odcinku to będzie wszystko. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia lajka pod filmikiem. No i widzimy się w kolejnym odcinku, także trzymajcie się, hej!